Hola, ¿qué tal? Dzisiaj poznacie nową gramatykę, nowy czas gramatyczny, a jest nim czas pretérito imperfecto de indicativo. I jest to czas, jest to jeden z czasów przeszłych trybu oznajmującego. Jeden z trzech najważniejszych, a jednocześnie najłatwiejszy czas w ogóle w całym języku hiszpańskim i zaraz się dowiesz dlaczego. Zastosowaniem czasu imperfecto, którym będziemy się dzisiaj zajmować, jest wspominanie starych czasów. Jest mówienie o czynnościach zwyczajowych. A więc możemy powiedzieć o tym, jak wyglądało nasze życie w konkretnym jego etapie. Na przykład, gdy mieliśmy dwadzieścia lat, gdy chodziliśmy do szkoły podstawowej, albo gdy mieliśmy tych lat trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt. Dla przykładu, antes de la epidemia no necesitábamos llevar las mascarillas. Przed epidemią nie musieliśmy nosić maseczek. Widzisz? To zdanie wcale nie mówi o jakimś konkretnym, pojedynczym wydarzeniu. Mówi ono o tym, jak wyglądało życie kiedyś, w danym jego etapie. Spójrzcie proszę, jak prosto tworzy się formy tego czasu. Już zostajmy przy tym czasowniku, który pojawił się właśnie w zdaniu. Necesitar. Wszystkie czasowniki, które kończą się na A R, odejmujemy właśnie A R, a w miejsce tej dwuliterowej końcówki idzie aba, abas, aba, ábamos, abáis, aban. A więc mamy necesitaba, necesitabas, necesitaba, necesitábamos, necesitabais, necesitaban. No i teraz słuchajcie już z górki, ponieważ dwie kolejne koniugacje mają te same końcówki. Czy to będzie czasownik kończący się na E R, czy na I R, odejmujecie właśnie te dwuliterowe końcówki i w ich miejsce dodajecie ia, ias, ia, iamos, iais, ian. Popatrzcie na przykład. Meter, metía, metías, metía, metíamos, metíais, metían. Oraz jeden z czasowników kończących się na I R. Escribía, escribías, escribía, escribíamos, escribíais, escribían. No nie, że proste? Do tego wszystkiego jeszcze trzeba dodać, że są tylko trzy czasowniki nieregularne. Jest nim najczęściej nieregularny w wielu czasach czasownik ser, era, eras, era, éramos, erais, eran, czasownik ir, iba, ibas, iba, íbamos, ibais, iban oraz czasownik Ver. Veía, veías, veía, veíamos, veíais, veían. Zauważcie, że w przypadku czasownika ver tylko to stanowi o jego nieregularności, że konserwuje się tam litera E. Prawda? Według zasad ogólnych powinniśmy odjąć E R, ale nie, w tym przypadku tylko odejmujemy samą literę R i dodajemy właściwe końcówki. No i to już jest wszystko. Dlatego myślę, że dla treningu wystarczą nam dwa, trzy czasowniki i już będziemy mogli jechać dalej. Podam Ci teraz dwa, trzy czasowniki do odmiany. Ty je proszę odmień. Bailar. Yo bailaba. Tú bailabas. Él, ella bailaba. Nosotros bailábamos. Vosotros bailabais. Ellos, ellas bailaban. No to jeszcze może jeden czasownik przynajmniej. Comer. Comía. Tú comías. Él, ella comía. Nosotros comíamos. Vosotros comíais. Ellos, ellas comían. Musimy sobie jeszcze przypomnieć parę zwrotów, parę słów, które już zapewne znasz, ale dobrze je sobie odświeżyć. Będą one przydatne, mówiąc właśnie o naszej przeszłości, jak ona wyglądała kiedyś. Antes, kiedyś. Cuando era joven, gdy byłem młody, młoda. Cuando tenía quince años, gdy miałem piętnaście lat. Cuando era estudiante, gdy byłem studentem. A los veinte años, w wieku dwudziestu lat. Todavía no, jeszcze nie. Ya, już. Cuando tenía catorce años, todavía no podía ir a la discoteca. Gdy miałem czternaście lat, jeszcze nie mogłem chodzić na dyskotekę. Cuando mi bisabuela era joven, en algunas ciudades y pueblos de Polonia todavía no había electricidad.
En los años ochenta faltaban muchos productos en las tiendas. En los años noventa no había tantos canales de televisión como ahora. Hace diez años los Polacos no ganaban tanto como ahora. Antes de la epidemia quedaba con mis amigos cada fin de semana. Czy to nie wspaniały i prosty czas? Napisz mi proszę, jak to było u Ciebie. Napisz mi o różnych epokach, napisz mi, możesz mi napisać o tym, jak żyli ludzie w latach dwudziestych dwudziestego wieku. A może napisz mi o tym, jak Ci się żyło, kiedy jeszcze chodziłaś bądź chodziłeś do szkoły podstawowej. Jak wyglądało Twoje dzieciństwo? Albo jak wyglądały czasy Twoich studiów? Napisz mi proszę w komentarzu chociaż ze dwa zdania, żebyś mi pokazał bądź pokazała, że dobrze rozumiesz ten czas. Słuchajcie, dzisiaj rzeczywiście jest już ten obiecany test. Przepraszam bardzo, ostatnio się nie wyrabiam. Wiecie, że startuje teraz nowy rok, jeżeli chodzi o kursy językowe. Oprócz tego jeszcze dochodzą teraz różne komplikacje związane z koronawirusem. Także przepraszam Was bardzo za różne opóźnienia. Staram się już wszystko nadrabiać i już niedługo będę ze wszystkim na bieżąco. Dzięki wielkie za Waszą uwagę. Czekam na Wasze prace. Poniżej macie link do dość trudnych ćwiczeń, no i też inny do troszeczkę łatwiejszych. Widzimy się już za tydzień. Dzięki wielkie, hasta luego!